Już?
No, teraz powinno być ok.
Ale nie ma tego głosu.
Hej, hej. Teraz powinno już być ok. Ciągle nie mogę rozkminić, o co chodzi z tym dźwiękiem. No i próbuję i próbuję, także przepraszam Was za te wszystkie wpadki. Dajcie znać, czy widać i słychać, czy teraz jest wszystko w porządku.
Jest dobrze.
W końcu będzie live, live, tak?
Jest dobrze.
Bo już chyba macie dosyć oglądania gotowych, nagranych wcześniej filmików, gdzieś tam chałupniczym sposobem i na szybko. Przyznam Wam się, że przerosło mnie <laughs> po prostu to wyzwanie. Nagrywanie codziennie filmiku to jest po prostu rzeźnia, tak? Teraz przyznaję, po prostu zwracam honor wszystkim youtuberom i tak dalej. Myślałam, że to jest łatwe, ale rzeczywiście nie jest. Dobra, żeby nie przeciągać, dzisiaj szydełkujemy na żywo, więc wykorzystajcie szansę, że można zadawać pytania. Oczywiście filmik jest z opóźnieniem, więc te pytania pewno będą dopiero po jakiejś tam chwili u mnie widoczne i dopiero po dłuższej chwili <laughs> będę na nie odpowiadać, ale jak najbardziej będę. Dzisiaj w ramach nadrabiania specjalnie dla Kasi, która poprosiła o podkładkę. Zaczynam, <laughs> nie pod myszkę, tak. O podkładkę taką, wiesz, pod kubek okrągłą. Ona co prawda już kiedyś była w postaci bombki, bo to jest dokładnie to samo, ale pokażę ją jeszcze raz i żeby nie było nudno, pokażę ją na nowym sznurku. Dzisiaj przyszła do mnie paczka, więc po prostu aż mnie ręce świerzbiły. Pewno dlatego jest live, live, a nie jakieś, wiecie, nagrania wcześniejsze. Pokażę właśnie taką podkładkę, to jest dokładnie ten sam wzór co na bombkę i no i co, nie ma za dużo gadania, zaczynamy. O, hej Wiktoria, super, że jesteś. Fajnie, że trafiłaś. Nie wiem, jak to się dzieje, ale za każdym razem jak robię taki zaplanowany live, że widzicie wcześniej powiadomienie, że ten live będzie, zawsze jest wtedy jakiś problem z głosem. Także nie wiem, o co chodzi. Muszę po prostu wchodzić na żywo, naprawdę na żywo i tyle. Wtedy wszystko działa. Dobra, czyli zaczynamy od tak zwanego Magic Ringa, czyli tego kółka. Nawijamy na palec, przekładamy szydełko, nabieramy sznurek. Powiem Wam, że czysta przyjemność na takich dużych sznurach pracować. 9 mm. Szydełko mam tutaj akurat 12, ale spokojnie może być jakaś 15, 17, może nawet grubsze. W zależności od tego, jak jest grube, tak gruby będzie ten splot, czyli im grubsze szydełko, tym będzie tak luźniejszy ten splot, tak? O, cześć Ewa, cześć Marzena, super, teraz głos ok, no to bomba, to możemy działać. Dobra, czyli zaczynamy od tego Magic Ringa, później jedziemy 3 oczka łańcuszka, Specjalnie sobie wzięłam białą podkładkę, żeby ten ciemny kolor jakoś tak lepiej był widoczny tutaj. Dawajcie mi znać, bo widzę, że dzisiaj jakoś tak szybciej widzę ten czat. Cześć Alina. To dawajcie znać, jak coś nie będzie dobrze widać, bo tak widzę, że ta kamerka też tak czasem łapie ostrość, czasem trochę mniej. Dobra, i jedziemy dalej, słupki. I teraz, żeby to była zwykła podkładka, wystarczy nam 12 takich słupków w tym naszym okręgu, ale ja dzisiaj świadomie zrobię 15. A dlaczego? Bo chciałam Wam pokazać, że ten wzór jest bardzo, bardzo no, taki mobilny, bym powiedziała, bo jest taką bazą wyjściową do wielu innych wzorów. I w momencie, kiedy taką podkładkę wykonamy z 12 słupków, no to ona może być początkiem do dywaniku, albo do jakiejś podkładki pod talerz, albo no nie wiem, no ja sobie to używam na przykład jak podkładkę pod gorący garnek gdzieś tam koło płyty indukcyjnej. Jeżeli zaczniecie robić kolejny rząd, kolejny i kolejny, no to może stać się to podstawą dywaniku różnego rodzaju, jakiegoś okrągłego maty. Może to się stać podstawą pufki. A pufkę Wam mogę pokazać w ogóle. Wzięłam dzisiaj specjalnie, bo kończyłam nagrywanie do kursu. Nie wiem, czy to będzie widać. Powiedz mi, Jacek, czy to widać w ogóle tą pufę z naszym zajączkiem? Albo ją pokażę tutaj. Chyba widać. Dobra, nie kręcę kamerą, bo zaraz coś popsuję. Pokażę Wam tą pufę tak. O, czyli ta podstawa, którą pokazuję, to tak naprawdę może być podstawa do takiej pufki. Właśnie. Dobra, zobaczycie ją pewno na zdjęciach, bo będzie dzisiaj obiecana przez męża sesja zdjęciowa wszystkich oplotek, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie do takiej pufy podstawa to jest właśnie to, co teraz robimy. Zaczynamy zawsze od tych 12 słupków. Dobra, jedziemy dalej z tymi słupkami. Dzisiaj trzy tematy, więc chciałabym się zmieścić w czasie, żeby też Was Bóg wie ile nie przetrzymywać. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że po prostu listopad to jest chyba najgorszy miesiąc w roku. Już taki spadek formy, nie wiem, czy u Was też. Samo myślenie o jakichś tam zakupach świątecznych, po prostu mam ochotę się schować pod kocem i z niego nie wychodzić. No ale co tam? Mam nadzieję, że nie wszyscy tak mają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 słupek. I teraz w tym momencie jesteśmy na 12 słupku, czyli teoretycznie nasza podkładka jest gotowa. I gdybyśmy chcieli już ją zamknąć, no to zamykamy oczkiem ścisłym. Tak? Przeciągamy tylko sznurek Ten sznurek służy nam do ściągania naszego kółka na środku i możemy go już obciąć. Nasza podstawka pod kubek gotowa. Pochwalę się, bo dostałam od męża kubek. Teraz będzie lokowanie produktu, uwaga. Dostałam kubek oplotki. Męża to chyba wygrałam na loterii, muszę Wam się przyznać.
Opowiedz o
<laughs> Nie wiem, czy mogę opowiedzieć, ale wczoraj mąż mnie zabrał na bardzo dobry film polski o bieganiu reżysera Bogów o triatlonie.
triatlonie.
Kto nie widział filmu o Jurku Górskim, to polecam, naprawdę. Byłam mega wykończona. Wczoraj ciężkie popołudnie, znaczy ciężkie, no o 21 skończyła się rozwijalnia i gdzieś tam dopiero wtedy wyskoczyliśmy do kina. Byliśmy w domu 11, ale po prostu taki power po tym filmie. Dobra, już nie lokuję tego produktu. Kubek zarąbisty, także mąż się sprawdził. No i film też zarąbisty, więc mąż się sprawdził podwójnie. Dobra, w każdym razie film polecam. Dobra, skończyliśmy naszą bombkę. I teraz, żeby nie było, gdybym tej bombki nie zamknęła, tylko zamiast 12 słupków zrobiła ich 15, to mamy bazę do pewnego motywu świątecznego. Dobra, i teraz pytanie za 10 punktów. Kto się domyśla, <laughs> do czego jest to baza? Zakładam, że większość ludzi się spóźniła, więc nie słyszała, jak na początku mówiłam, co będę robiła. Mamy 15 słupków. Co możemy zrobić z takiego kółka, które ma <laughs> 15 słupków na początku? Jedziemy. Będę wiedziała, <laughs> kto oglądał z pełną uważnością. Ale dobra, to jak robię konkurs, to by musiała być jakaś nagroda, nie? Jacek, co może być nagrodą? <laughs> Kto pierwszy zgadnie, co robię następne? To znaczy, co już zaczęłam robić i za chwilę pokażę. No pewno, Dorota, gwiazdka, kurde, nie zdążyłam powiedzieć, jaka będzie <laughs> nagroda, a już są zwycięzcy. Dobra, wymyślę jakąś nagrodę. Chociaż to patrzę, że to chyba Ewa była pierwsza. Nieźle. Dziewczyny, coś wymyślę. Może jakiś... O, już wiem. Zaproszenie na warsztat ozdób świątecznych. Na warsztat stacjonarny. Nie wiem, czy Ewa jesteś z Poznania. Zaraz tu patrzę pierwsze trzy osoby, więc widzę, że Ewa, Dorota i zaraz mi pewno czat wrzuci, kto tam jeszcze. Chociaż nie widzę trzeciej osoby. Dobra, to zrobię jeszcze jeden konkurs. Także Ewa, Dorota, wpadajcie na warsztaty stacjonarne w Poznaniu. Do końca, do świąt, co wtorek będą warsztaty, także wybierzecie sobie, na które chcecie wpadać i zapraszam.
Stawiam warsztaty. Dzisiaj mam tak dobry humor, po prostu to był jakiś taki super początek tygodnia. Poniedziałki zawsze ciężkie, a się okazało, że było pracowicie, ale super. Mega treściwa rozwijalnia kobiet. Później mąż mnie zabiera do kina. Tu jakieś prezenty. Teraz obiecał, że zrobi sesję, żeby po prostu zdjęcia w kursie wyglądały jeszcze lepiej niż wyglądają teraz. No i w ogóle jest Was tak dużo na tym live, że w ogóle szok. Bardzo się cieszę. Świetna sprawa.
No, sobie kupił telefon.
Robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kupiłeś telefon? No dobra, i wszystko jasne. Opierdzielać będę później. Mąż sobie zrobił prezent od Mikołaja miesiąc przed świętami. Dobra, czyli robimy 6 oczek łańcuszka. Ok. I teraz robimy ramiona gwiazdki. Zaczynamy od zwykłego oczka ścisłego. Później robimy półsłupek w następnym oczku łańcuszka. Później robimy półsłupek nawijany. Czyli tak jakbyśmy chciały zrobić słupek, ale nie redukujemy dwa razy, tylko przeciągamy przez wszystko. Następnie jest słupek, no, czyli tradycyjny słupek, czyli redukujemy raz i dwa. I później słupek nawijany, czyli po prostu dwa razy nawijamy sznurek. Boże, jaki piękny jest ten kolor burgund. Długo szukałam takich kolorów. Jest po prostu piękny. Tak? Czyli mamy pierwsze ramię naszej gwiazdki. Odliczamy 3 oczka łańcuszka tutaj. I w to trzecie oczkiem ścisłym dołączamy nasze ramię gwiazdki. Coś mi to pierwsze wyszło krzywo. Chyba za mało tych oczek tutaj zrobiłam. I co? Zrobię to jeszcze raz. Będzie przynajmniej powtórka, bo coś mi tu nie pasuje. Chyba tak się zagadałam, że nie policzyłam dobrze. Ok, czyli jest powtórka. <laughs> O, Dominika też dołączyła, cześć. Aga Śliwińska, cześć. Czyli 1, 2, 3, 4, 5 i 6. O, teraz chyba będzie lepiej, rzeczywiście jest to dłuższe. I teraz po kolei. Pierwsze wbijamy oczko ścisłe, później robimy półsłupek, później półsłupek nawijany, później słupek, I później słupek nawijany. Czyli 3 razy jest redukcja. 2, 2 i 2. No i teraz mamy prawidłowe ramię gwiazdki. Odliczamy tutaj 3 oczka łańcuszka i w to trzecie wbijamy oczko ścisłe. Piękny kolor. Boże, przyjemnie się pracuje, jak się po prostu patrzy na takie kolory. Dobra, dam Wam chwilę dla tych osób, które robią ze mną, żeby sobie spokojnie to ramię zrobiły. Za chwilę będę robić następne, ale muszę Wam się pochwalić, bo post wcześniej pod tym wideo, a właściwie pod tym nieudanym live'em, tak, czyli 2 posty wcześniej, wrzuciłam takiego posta, <laughs> żebyście mi doradzili, który kolor przy następnym projekcie wnętrzarskim. I miałam tam wrzucony właśnie ten kolor, po prostu przewodni kolor naszego kursu, tą musztardę. No i mam taki kolejny projekt na tapecie, na razie nie chcę o nim za bardzo gadać, ale szukałam fajnego, pasującego koloru. No i pytałam, czy granat, czy butelkowa zieleń, ale okazało się, że po prostu nie mogłam się zdecydować i raz, że tam było tyle Waszych rad, że po prostu dało mi to do myślenia, gdzieś tam dziewczyny chabrowe, kombinacje brązy, tak, czekoladowe, tu właśnie chyba gdzieś mam właśnie taki czekoladowy brąz i po prostu zamówiłam te kolory z Waszych sugestii i tylko chciałam Wam powiedzieć, że po prostu ta musztarda komponuje się super z każdym z nich. Nawet dobrze gra z tym wściekłym różem. Taki róż a la pani swojego czasu. <laughs> Z dedykacją dla Oli Budzyńskiej. Świetnie się komponuje z tą śliwką, z tym burgundem, z tym kobaltowym, także no po prostu poezja, zakochałam się. Także kolejny projekt wnętrzarski na tapecie i myślę, że będzie się długo ciągnął, bo będę chyba trenowała wszystkie możliwe kombinacje kolorystyczne. Dobra, dla tych osób, które gdzieś tam dziergają ze mną, dajcie znać, czy wszystko jest jasne. W każdym razie będę Wam powtarzała jeszcze raz to samo ramię gwiazdki, czyli 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. I znowu ta sama kombinacja, czyli pierwsze oczko ścisłe, drugi półsłupek, trzeci półsłupek nawijany, czwarty słupek i piąty słupek nawijany.
Siup. I jedziemy. Oj! Sorry, muszę jeszcze raz zrobić, spadło. Troszkę mi się łapki trzęsą, już jestem tak wykończona. Chwilę temu dosłownie wróciłam z warsztatów w domu na Śródce. Dzięki dziewczyny w ogóle za ten warsztat. Nie będę Wam zdradzać szczegółów, bo to, co się dzieje na warsztacie, zostaje na warsztacie, ale po prostu jak zwykle niesamowita energia. Zawsze wracam taka nabuzowana jakoś pozytywnie po tych warsztatach, że cieszę się, że te live'y teraz są, bo po prostu jest jakieś ujście tej energii. Tak to leżałam w łóżku, sufitowałam, zawsze milion myśli, milion pomysłów. Wracam zawsze z tych warsztatów z takim entuzjazmem i w ogóle, że wszystko się uda, że wszystko będzie super, że w ogóle warto to robić, że mi się chce. Pomimo, że najczęściej wychodzę na takim mega zmęczeniu po całym dniu i przeklinam, że sobie takie rzeczy wymyśliłam. No, także dzięki dziewczyny za dzisiaj. <laughs> Świetna atmosfera, pyszne ciacho. Także dla mnie to jest chyba przyjemność, że mogę coś takiego nazywać pracą. A w każdym razie do świąt warsztaty co wtorek, bo też miałam o tym powiedzieć, podglądam sobie tu taką kartkę, żeby wiecie, niczego nie zapomnieć. W najbliższym tygodniu robimy czapę z wełny merino znowu. Sorry, pruję, bo się znowu pomyliłam, bo się zagadałam. Tak, robimy czapki z wełny merino. Będę pokazywała wzory na czapki i na kominy. Takie, wiecie, coś takiego, żeby można było jeszcze do świąt zdążyć sobie zamówić taki materiał i ewentualnie zrobić dla kogoś na prezent. A później kolejne warsztaty to wiem, że na pewno jakoś na początku grudnia ozdoby świąteczne i myślę, że ten temat będę wałkowała już do świąt. Generalnie chyba wszystko będzie się kręciło wokół takich, wiecie, dekoracji świątecznych albo motywów świątecznych, które można podarować na prezent, albo takich tematów, które po prostu można się nauczyć nawet na warsztatach dla początkujących, ale generalnie z taką myślą, że jeszcze coś tam do świąt można sobie wydziergać, czy to dla siebie w ramach dekoracji, czy tam gdzieś w ramach prezentu dla kogoś. I warsztaty do świąt już będą takie bardzo, bardzo kameralne. Wiecie, że u mnie maks to jest 4-5 osób w grupie, ale myślę, że teraz nawet zejdę do 3, bo bardzo mi zależy na tym, żeby też odpowiedzieć na jakieś takie wasze, wiecie, potrzeby. Już tu miałam jakieś zapytania właśnie, czy możemy robić więcej gwiazdek, czy możemy robić więcej jakichś takich moich pomysłów. Także wiem, że jeżeli będą takie osoby, które przychodzą na warsztat i chcą zrobić konkretny swój projekt, że właśnie założyły sobie, że dobra, w prezencie zrobię taką a taką rzecz, no to wtedy ja myślę, że te grupy jeszcze mniejsze będę robiła, tak żebyście też miały gwarancję, że po takich warsztatach wychodzicie z tą właśnie konkretną umiejętnością, po którą przychodzicie. Także jeżeli chcecie zobaczyć, to warsztaty stacjonarne są w grafiku pod wydarzenia. Tutaj na fanpage'u po lewej stronie, jak sobie klikniecie w wydarzenia, to tam są właśnie warsztaty stacjonarne.
No i ciągle aktualna jest oferta dla panów, tak? Ja nie rozumiem, dlaczego nikt nie korzysta. Dziewczyny, namawiajcie swoich facetów, bo po prostu szansa się nie powtórzy. Do końca roku mam tą promocję, że każdy pan, który przyjdzie na warsztat, i to już jeżeli chodzi o warsztat, to jest każdy pan, tak? Nie tylko tamten pierwszy, który przychodzi na warsztat, ma ten warsztat za darmo. Tylko dlatego, że jest panem, który szydełkuje. Nie wiem, próbuję sobie i całemu światu udowodnić, że nie tylko baby biorą się za szydełka. Także jeżeli jest wśród Was bardzo odważny pan, który pokaże, że to nie jest trend typowo kobiecy, to ma u mnie warsztat za darmo. I oprócz warsztatu pierwszy pan, który zgłosi się do kursu szydełkowania online, też dostaje ten kurs za darmo. Oczywiście chodzi o to, żeby ten pan robił ten kurs, tak? Brał udział osobiście w tym kursie. W grę nie wchodzą panowie, którzy chcą kurs dla swojej żony, koleżanki, cioci, mamy, choćby to była, nie wiem, najdroższa osoba na świecie. Chodzi o to, żeby to pan robił ten kurs. Także oferta ciągle aktualna. Który pan podejmie wyzwanie, to może będzie mógł się czuć wyróżniony. Na pewno będzie to gdzieś tam głośno odnotowane na naszym fanpage'u, także jak nie dla hecy, to dla fejmu zapraszam na kurs. Dobra, podglądam sobie, żeby o wszystkim powiedzieć, bo widzę, że za chwilę skończę choinkę i pewno już będziecie uciekać. Powiedziałam o kursie, powiedziałam o kursie dla pana za darmo. Dobra, mówię jeszcze o jednej rzeczy. W piątek super sprawa, myślę, że najbardziej taka będzie doceniona przez osoby, które gdzieś tam już troszeczkę szydełkują. W piątek organizuję webinar szydełkowy. Dobra, i teraz proszę bez komentarzy. Webinar szydełkowy, podczas którego gościem będzie właścicielka Mila Druciarnia, Dominika. Dominika już wstępnie potwierdziła swój udział, ale myślę, że jeszcze będziemy dogrywać jakieś szczegóły. Dominika odpowie na wszystkie Wasze pytania dotyczące szydełek, włóczek, sznurków, zamówień i tak dalej, i tak dalej z pozycji eksperta. Dominika codziennie odbiera tony zapytań właśnie o materiały, odpowiada na masę pytań dotyczących sznurków, dotyczących projektów szydełkowych, szukania schematów, tak, kupowania różnych materiałów. Jest takim specem, który też potrafi sprowadzić cuda, których nawet nie ma w sklepie, także wykorzystajcie ten czas. W piątek o 21 jest webinar. Ja za chwileczkę Wam wrzucę tutaj linki do zapisów do takiego webinaru. Można się zapisać po prostu mailowo.
Oczywiście nie trzeba. Jeżeli się zapiszecie mailowo, no to po prostu dostaniecie wiadomość dzień przed na maila, że ten webinar się odbywa i godzinę przed webinarem też dostaniecie takie przypomnienie. No i tam w tej wiadomości będzie po prostu link, w który trzeba kliknąć, żeby wejść do pokoju webinarowego. Ale jeżeli nie, nie ma problemu. Można po prostu kliknąć w odpowiedni link. Ja go też tutaj na pewno udostępnię gdzieś na Facebooku. Na pewno gdzieś też będę o tym mówić na tym live o 21:00, no bo webinar o 21:30, więc podejrzewam, że będzie można wskoczyć sobie od razu. Wrzucę link, ale też będzie trzeba po prostu się zalogować, żeby wejść do tego pokoju, tak? To jest takie narzędzie, które umożliwia Wam wtedy udział w rozmowie, bo macie dostęp do czatu, możecie zadawać pytania. Także zapraszam na webinar, wykorzystajcie, bo z tego co wiem, no to Dominika pierwszy raz bierze udział w czymś takim. Jeżeli formuła się przyjmie, no to myślę, że będę zapraszała kolejne osoby, które gdzieś tam ułatwiają Wam dostęp do materiałów, do szydełkowania. Dobra, tak wygląda gotowa gwiazdka. Myślę, że można by ją troszeczkę gdzieś tam usztywnić, gdybyście chcieli ją zrobić jako taką gwiazdkę, wiecie, niezależną, samodzielną. Ja myślę, że ją wykorzystam jako też podkładkę, chociaż zastanawiam się, czy nie wykorzystać jej w innym celu, ale nie będę o tym mówić. To też jest związane z tym moim nowym projektem wnętrzarskim. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, jak wykorzystać taką gwiazdkę, no gwiazdę w sumie, to też dajcie znać. Myślę, że to jest fajny motyw świąteczny. Jak widzicie, wykorzystałam równo jeden motek sznurka. <coughs> Przepraszam. Więc łatwo sobie przewidzieć, ile potrzebujemy materiału na taki projekt. Także dzisiejszy filmik mieliście, <clears throat> że tak powiem, gratis dwa projekty w jednym. I to tylko dlatego, że po prostu chciałam Wam wynagrodzić to, że te ostatnie filmiki to po prostu nie wyglądały tak, jak powinny wyglądać. Też były nagrywane wcześniej, ja wiedziałam, że będę miała takie trudniejsze wieczory, a też nie chciałam po prostu nawalić. Jednak codziennie filmik, no to codziennie filmik. Dobra. I mam dla Was jeszcze jeden bonus w ramach takiego wynagrodzenia za te trochę <clears throat> braki filmikowe. Mam tu taką gotową choinkę i ona specjalnie nie jest jeszcze skończona, bo <clears throat> chciałabym Wam pokazać, co z nią można zrobić, ale tak naprawdę chciałabym Was zostawić z takim niedosytem i też takim trochę konkursem, trochę pomysłem, <clears throat> co można wykombinować z takiej choinki. Zaraz Wam pokażę, co tak naprawdę jest tą choinką. Wymyśliłam sobie tak, że tutaj do środka można by wcisnąć komplet lampek i z tego wykonać taką, wiecie, no choinkę, choinkę, tak? Szukam alternatywy dla żywej choinki. O, powiem szczerze, jakoś przeraża mnie to, że znowu będę musiała sprzątać to igliwie, zwłaszcza że na święta wyjeżdżamy do rodzinki i nie będziemy tutaj na Wigilię w Poznaniu.
Szukam właśnie takiego pomysłu na choinkę, która nie będzie brudzić, będzie można po prostu poskładać, a tak naprawdę spruć po świętach. I wymyśliłam sobie, że wystarczy do tego najprostszy wzór na chustę. To jest najzwyklejsza chusta szydełkowa. Bardzo prosty wzór. Jeżeli chcecie, to też piszcie, mogę Wam ten wzór tutaj wrzucić. On już jest nagrany, miał być udostępniony troszeczkę później. No bo jednak chusta, no to wiecie, to nie bardzo jest temat jakiś super świąteczny, ale właśnie tak gdzieś analizując wzór, bawiąc się, co z tym można zrobić, właśnie wpadłam na to, że może rzeczywiście zróbmy z tego choinkę. Tak, wystarczyłoby ją jakoś fajnie wypchać. Oczywiście pewno łatwiej byłoby użyć jakiejś zielonej włóczki, no ale wiecie, pomysł jest ok. Jeżeli ktoś chce podjąć wyzwanie, gdzieś rozwinąć ten pomysł, co by tu włożyć, jakby to wypchać, jak ułożyć, może jakie dekoracje dołączyć, to wrzucajcie fotki, wrzucajcie sugestie, może jakieś, nie wiem, piny z Pinteresta, cokolwiek. Myślę, że to jest jakiś fajny pomysł. Długo szukałam choinek tego typu i nie znalazłam, także może uda nam się stworzyć coś innego. Dobra. I z ostatnich ogłoszeń, żeby już Wam tutaj nie przeciągać, o webinarze powiedziałam o 21:30 w piątek. Kurs dla Pana za darmo powiedziałam. A, info o kursie, o samym kursie szydełkowania. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie też na czacie, będę odpowiadała. Myślę, że gdzieś tam na tym webinarze też trochę jeszcze o kursie poopowiadam, bo sprzedaż kursu kończy się w najbliższy weekend. Także jeżeli się wahacie, no to już powoli czas, żeby się decydować, bo później zamykamy sprzedaż i rusza grupa i po prostu będzie mnie tutaj troszeczkę mniej, dużo więcej będzie mnie w tej zamkniętej grupie kursowej. Także jeżeli się zastanawiacie, gdzieś podoba Wam się formuła uczenia takiego, wiecie, na żywo, zadawania pytań i współpracy i tak dalej, no to w tym kursie jakby to się będzie działo dalej. Przygotowałam też taką ofertę, bo jak wiecie, można wygrać kurs. Pomijam już samą wygraną dla Pana, ale można wygrać kurs, motywując po prostu, dlaczego ten kurs jest Ci potrzebny i dlaczego chcesz go wygrać. Jak sobie przeskrolujecie w dół, to jest taki post, gdzie ogłosiłam konkurs. Jeżeli chcesz wygrać, trzeba po prostu skomentować dlaczego. I konkurs jest totalnie uznaniowy, tak? Wybiorę taką osobę, która wydaje mi się, że tak jakby najbardziej zasłużyła na ten kurs albo jest jej najbardziej potrzebna. Także piszcie, każdy może wygrać. Ale zauważyłam, że odzew jest taki duży i po prostu teraz mam taką zagwozdkę, kto właściwie powinien wygrać, że pomyślałam, że powinnam Wam wynagrodzić w ogóle ten udział. Wygraną jest kurs dla jednej osoby, ale też dla drugiej osoby, która jakby będzie brała udział wspólnie w tym kursie. I zobaczyłam, że ta formuła w ogóle wspólnego wykonywania takiego kursu, takiego motywowania się nawzajem i tego, że nie wiem, można to zrobić z jakąś kumpelą, nie wiem, z kimś jako wyzwanie, tak, dwie osoby, kto szybciej, więcej się nauczy i tak dalej. Sama formuła jakoś tak bardzo, bardzo mi zatrybiła, że też skonstruowałam taką ofertę dla par. Więc jak macie jakąś kumpelę, kumpla, tak, dwie osoby, które chciałyby kupić kurs, to też będzie możliwość zakupu go taniej. Wierzę, że jeżeli do kursu przystąpią dwie osoby, to będą się nawzajem motywować i jest większa szansa, że po prostu go ukończą z dużym sukcesem. Dlatego pomimo, że cena regularna kursu to już jest 139 zł, no niestety miejsca w najtańszej puli 97 zł już się wyczerpały, to pomimo, że ta cena to jest 139 zł, to dla par ona jest 200 zł dla dwóch osób. I dla mnie to jest taki właśnie bonus dla tych osób, które chcą przyjść razem. Także jeżeli macie koleżankę, mamę, ciocię, babcię i chcecie podarować, tak, to dla Was wtedy ten kurs jest tańszy. Dobra, to chyba wiemy wszystko. Jutro spotykamy się znowu na live'ie, chyba że mąż mnie po prostu już wyprowadzi z domu za te przeciągania i półgodzinne po prostu wypowiedzi na Facebooku. Jeżeli macie jakieś pytania do tego, co było dzisiaj, to też dawajcie znać, bo mam jedyną szansę, kiedy jeszcze wszystkie bobiny są u mnie w domu. Myślę, że jutro to już nie będą bobiny, tylko <laughs> włóczkowe jakieś projekty. Także materiał będzie zablokowany, nie bardzo będę mogła na nim pracować. Więc jeżeli macie fajne pomysły dla tych pięknych, wściekłych, różowych sznurasów, grubych, 9 mm, 5 mm, 3 mm albo sznurków w połączeniach musztardy z różnymi innymi wydaniami, to też wrzucajcie to wszystko do komentarzy i jutro coś fajnego znowu dla Was wyczaruję. Nie przeciągam, do zobaczenia. Widzimy się jutro.